Przepyszny chlebek czosnkowy, musisz go zrobić u siebie w domu. Koniecznie spróbuj, jest po prostu przepyszny. Zobacz, wrzucamy mąkę, drożdże, ciepłą wodę, sól i troszeczkę oleju bądź oliwy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Następnie wyrzucamy na blat, przykrywamy sobie ściereczką i czekamy, aż wyrośnie. Do masła dodajemy czosnek, ja dodaję pietruszkę, nawet możesz dodać mrożoną, troszeczkę soli i również mieszam. Jak ciasto nam wyrosło, jeszcze troszeczkę ugniatam. Biorę sobie wałek, rozwałkowywuję sobie na taki nie za cienki placek. Zobaczcie, tak jak to u mnie wygląda. Bierzemy sobie masełko czosnkowe, wykładamy i rozprowadzamy równomiernie na całym placuszku. Następnie bierzemy nożyk, nie denerwujcie się, leciutko przyciskam, nie podrapię sobie tutaj blatu, więc bierzecie sobie na takie paseczki i zwijacie, słuchajcie, w harmonijkę. Ja sobie tutaj otwieram tą moją dyniową foremkę, bardzo lubię w niej piec ten chlebek. No i zobaczcie, w takie harmonijki, nie musi, nie muszą one w ogóle być równe, po prostu tak jak je sobie tutaj ułożycie, one Wam jeszcze urosną i pięknie się upieką. W piekarniku sto osiemdziesiąt stopni, trzydzieści pięć minut. No i zobaczcie, chlebek mamy już gotowy. Można podawać, możecie sobie gdzieś zabrać go na imprezkę, jak gdzieś idziecie. Dajcie znać w komentarzu, czy już robiliście i oczywiście zaobserwujcie mój profil.